Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś znowu wprost z pola boju w gabinecie, ale bowiem najczęstszym problemem wielu kobiet, ale nie tylko ich, jest gospodarka żelazowa. Wypadające włosy, problemy ze skórą, osowiałość, ospałość, brak energii, męczliwość mięśniowa, ale i emocjonalna. Takie mogą być objawy właśnie anemii. A ciężko się mówi w dwudziestym pierwszym wieku osobom żyjącym na wysokim standardzie życia, często z nadwagą, że mają anemię, która przecież kojarzona jest z niedożywieniem. Do zaburzeń gospodarki żelazowej naprawdę łatwo się doprowadzić. Czasem przez nieuwagę, złą dietę, czasem przez leczenie objawowe, a nie przyczynowe. W badaniach okresowych każdy, a szczególnie kobieta, powinna zbadać żelazo, ale także zawsze ferytynę, gdyż problemy mogą być dwa. Albo brak dowozu żelaza do organizmu, albo problem z jego wchłanianiem. Stąd samo żelazo w badaniach niekoniecznie pokaże nam pełen obraz sytuacji. Pierwsza rzecz, która wpływa na gospodarkę żelazem, to odpowiednia podaż żelaza w diecie. Bywa to różnie, gdyż nawet potencjalnie zdrowa dieta może zaburzać wchłanianie żelaza. Błonnik, kawa na pewno zaburzają jego wchłanianie. Ale coraz częściej, jak powiedziałam wcześniej, mamy jednak dość żelaza w diecie. Jemy jaja, mięso, a nawet się suplementujemy witaminami. Ale objawy nie znikają. I co wtedy? U kobiet problematyczne mogą być na przykład obfite miesiączki, spowodowane zaburzeniami hormonalnymi, endometriozą, mięśniakami. W pierwszej kolejności warto o tym pomyśleć. Jeśli mamy przewlekłe stany zapalne o różnym podłożu, jak choćby nieleczone alergie, żelazo będzie spadać w szybkim tempie. Kolejna rzecz to problemy żołądkowe. Do wchłaniania żelaza jest nam potrzebny sprawny układ trawienny, zakwaszony sprawny żołądek. Jeśli więc mamy nadżerki, wrzody, stany zapalne, zajadamy leki I P P łagodzące zgagę i tej zgagi nie zaleczamy, będzie problem z gospodarką żelazową. Jeśli też mamy problemy jelitowe, celiakię, I B S, SIBO, SIFO, I M O, biegunki, dysbiozę jelitową, to również mogą się pojawić problemy z anemią. Jeśli mamy zakażenia bakteryjne, Helicobacter pylori albo pasożytnicze, to również będą nas one okradały z żelaza lub ze zdolności jego wiązania i wykorzystania przez organizm. Jak sobie poradzić? Po pierwsze, poszerzona diagnostyka, a nie maskowanie problemu i łykanie żelaza w kapsułkach. Leczenie przyczynowe, a nie objawowe. Wprowadzenie lub uzupełnienie w diecie żelaza odpowiednio do wieku, do zapotrzebowania, postawienie na żelazo hemowe w diecie, odzwierzęce, jaja i mięso oraz uzupełnianie go roślinnym niehemowym, jak pietruszka, buraki, szpinak i dopiero tutaj ewentualna suplementacja. Ale w szczególności dbanie i poprawianie zdolności organizmu do wykorzystania żelaza, do czego potrzebny jest zdrowy i o odpowiednim P H żołądek oraz na przykład białko jak laktoferyna. Jak zawsze za mikrofonu zachęcam przede wszystkim do niebagatelizowania problemu przewlekłego zmęczenia, wypadających włosów, pękanych paznokci, bolących miesiączek, ale bowiem długotrwały taki stan może i przyniesie dalsze zaburzenia hormonalne i zdrowotne, które poza sporą ilością pieniędzy pochłoną ogrom czasu i stresu. A może po prostu warto było wcześniej ograniczyć trochę kawę, czy posypać danie pietruszką lub podleczyć żołądek czy jelita.
Dziękując za dziś, zapraszam na kolejną audycję i do odsłuchiwania archiwalnych odcinków na platformach Anchor i Spotify.